Tylko, druga tu. No to trzeba im zaśpiewać. Rzepa, rzepa, wszystko umyje, nawet uszy i szyję. <laughs> Udało się.
Wyrosło? Serio?
Nie. Dodałeś mi mniszek jakiś, kurwa. Jeszcze raz. Rzepa, rzepa pachnąca. No, no, kwiatki na łące. Mydło, mydło pachnące. Jak rzepa na łące. Niechaj gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie. Nigdy nie zagaśnie. A kto rzepy nie podlewa, niech go piorun trzaśnie. A kto że... No kurwa, muszę coś włożyć, poczekaj. A kto rzepy nie podlewa, niech go piorun trzaśnie. A kto rzepy nie podlewa, niech go piorun trzaśnie. Ło! Dobra, idę podlewać. Już, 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 proszę nie krzyczeć.
Jest rzepa. O!
O! Wyrosło!
Działa. Masz.
<laughs>